Witajcie kochani. Słuchajcie, Afryka Afryką, ale tak jak kiedyś ktoś słusznie zauważył, mamy piękną polską przyrodę, a teraz jest naprawdę cudowny, zielony czas, kiedy pola się pięknie zielenią, kiedy zboże dojrzewa, rzepaki przekwitają. No i mamy sezon polowań na rogacze, także przyszedł najwyższy czas, żebym troszeczkę połaził, poszukał, rozejrzał się.
Powiem wam, na razie słabo. Generalnie te zboża nie ułatwiają sprawy, no i też wilki nam ewidentnie przetrzebiły tutaj populację, co widać. Spotkałem zaledwie kilka rogaczy, z czego jednego takiego fajnego szóstaka, a reszta to słuchajcie, no dno i metr mułu. Taka słabizna, że może i należałoby to odstrzelić, ale zobaczymy. To były młode rogacze, także damy jeszcze szansę, zobaczymy, może coś tam z nich będzie w przyszłości.
W tej chwili przyjechałem na piękne mozaiki. Oj, nie denerwuj się tam. Koza się na mnie denerwuje. Przyjechałem nad rzekę, nad Kaczawę. Widzicie, to jest piękna mozaika pól, łąk. Także mamy i rzepak, i żyto, i pszenicę, i łąki. Także idealny biotop dla sarny. Nieraz zdarzyło mi się spotkać tutaj pięknego rogacza, także zapraszam Was ze mną. Chodźcie, połazimy troszeczkę, zobaczymy, co tutaj widać. Słuchajcie, dwa sezony temu w tym miejscu widziałem kapitalnego... O kurczę, nie, to chyba ze trzy sezony temu. Widziałem kapitalnego myłkusa tutaj, ale nie dałem rady go upolować. Więc e, marne szanse, ale chwileczkę tutaj poczekam na ambonie, dosłownie dziesięć piętnaście minut. Bo nie ma rogaczy, słuchajcie, przez całe te pola, przez wszystkie pola były tylko dwie kozy. Także nie, naprawdę słabo to wygląda. Nie wiem, może za wcześnie, ale pogoda jest idealna. Także poczekam tutaj chwilkę, zobaczę, czy nie ma jakiegoś ciekawego rogacza i wracam na te mozaiki.
Słuchajcie, albo nie ma rogaczy, albo wychodzą w nocy, ja nie wiem, o co chodzi. Słuchajcie, nie spotkałem ani jednego rogacza i właściwie tylko dwie sarny w ogóle. Dobra, moi mili, nie jest tak źle. Wczoraj wyszły te rogacze wieczorem, także są, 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 spokojnie, nawet niektóre takie ładne były. Ale powiem wam, no wyszły w tak wysokim zbożu, że ja nawet nagrać nie miałem za bardzo jak. Ale nie o to chodzi. Najważniejsze, że jest, jest fajny rogacz. Yy, jaki? No fajny, nie jakiś super fajny, ale na pierwszego, taki jak ja lubię, będzie dobrze. Także muszę go poszukać. Mogłem go strzelić bez problemu wczoraj, tylko no, z kamerą była awantura, bo w tych trawach naprawdę no, <laughs> ostrzenie i w ogóle wszystko takie trochę problematyczne się stało. Ale nieważne. Zresztą ja nie lubię tak wieczorem przy tym, przy szarówce. Teraz będzie, mam nadzieję, lepsza okazja do nagrania. Także trzymajcie kciuki, idę za nim. Jest fajny, jest fajny, jest szydlarz. Także lubię szydlarze. Chyba że mu się źle przyjrzałem, ale raczej dobrze.
Słuchajcie, jednak nie da rady. Nie da rady, jest po prostu za wysokie zboża, za wysokie trawy. E... Dobra, szydlarz jest, wiem gdzie. Znajdziemy inną miejscówkę, bo tutaj trzeba poczekać, aż po prostu skoszą te łąki. Albo, nie wiem, no żniw. Nic tu się więcej nie zrobi, tylko komary gryzą. A prawdopodobieństwo, że akurat wyjdzie nam na drogę, która swoją drogą też, jak widzicie, jest tak zakrzaczona, że tam rogacza ledwo widać, to w ogóle nie ma sensu, także chodźcie dalej, szukamy dalej inną miejscówkę i poszukamy innego rogacza. Damy radę. A jak nie, to pojedziemy gdzieś, gdzie są już łąki skoszone i też znajdziemy. Dobra, słuchajcie kochani, odpuszczamy tego szydlarza. E, tam jest za wysoko, nie będę się męczył w tych trawskach, w, tym, w tych zbożach. Poczekamy trochę, pokoszą może łąki niedługo, to spróbujemy z powrotem. A, strzeli go ktoś inny, to strzeli. Fajny rogacz, ale nie aż taki, żeby tam się za nim męczyć aż tak. Tym bardziej, że komary nieprawdopodobnie tam tną. Zmieniłem miejscówkę, słuchajcie. Przyszedłem teraz na takie, w takie miejsce, w którym są po prostu niższe uprawy. No i też wiem od mojego łowczego, że tutaj chodzi myłkus, ale jakiś podobno młody, nie wiem, czy, czy jakiś ciekawy, nie opowiedział mi jaki, powiedział, żebym sobie sam ocenił. Tylko po prostu chyba przyjechałem za późno, bo jak przyjechałem na teren, to już były dwa rogacze na polu. Żaden z nich nie wyglądał mi na myłkusa, no ale prawdę powiedziawszy, to nie wiem. A przyjechałem późno, dlatego że przygotowujemy w kole, myślę, że bardzo ważną uroczystość. Za chwileczkę Was zaproszę na taką krótką relację z tej uroczystości. Zobaczycie, co tam sobie w kole robimy ciekawego. Dzisiaj się tutaj przyczaję, tu nie ma żadnej ambony oczywiście, ale to jest najlepsze miejsce na polowanie na rogacze, gdzie nie ma ambon. No wiadomo, że część myśliwych tylko w ten sposób poluje, więc zawsze większa szansa, że tutaj jeszcze nikt nie, tego terenu tak mocno nie przetrzepał, nie, prze, nie przepatrzył. A tak słuchajcie, widzę, że Wam się naprawdę fajnie spodobał ten e, pierwsza część filmu z Afryki. Oczywiście będą kolejne, także śledźcie kanał uważnie. Mam do Was tylko prośbę. Jeżeli naprawdę Wam te filmy się tak bardzo podobają, fajnie, mi też się podoba ten film, muszę Wam powiedzieć, że jestem z niego strasznie dumny. Wydaje mi się, że jest to najlepszy film, jaki dotąd udało mi się zrealizować. To pomóżcie mi, po, po, podlinkujcie to na swoich Facebookach, Instagramach czy innych tam takich. Powysyłajcie to znajomym na WhatsAppie. Niech inni to zobaczą, a mnie będzie cieszyło jakaś tam ciekawsza, większa oglądalność. Także bardzo Was proszę o pomoc. I jeszcze Wam powiem jedną rzecz. Wiecie o tym, że zaczęliśmy w tym roku serię testów. Na razie mamy jeden, ale nie wiem, czy go tam widzieliście, bo też coś się słabo klika, bo tam oczywiście algorytm dał e, mi do zrozumienia, że coś się z tym filmem nie tak. Potem YouTube mówi, przepraszamy, wszystko jest w porządku, no ale za późno generalnie. Wielu z Was pewnie tego testu w ogóle nie widziało, także jeżeli macie ochotę zobaczyć, jak to robiliśmy, to proszę bardzo. Zapraszam, tutaj macie u góry ekranu link. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że jest wielka, wielka ciekawostka. Jestem normalnie podekscytowany kolejnym testem, który zacznę za chwileczkę. Już wkrótce pokażę się na kanale test czegoś, co trzymam teraz w dłoni. Ciekawostka, co? To jest takie maleństwo, a jest to coś, co może naprawdę wielu, wielu myśliwym się przydać, bo ja już nie ukrywam, że troszeczkę się tym pobawiłem i jestem w ciężkim szoku, co to urządzenie potrafi zrobić. Będziecie zaskoczeni, uwierzcie mi. Znowu nic, kochani, no sama młodzież, jest jeden starszy rogacz, chyba selekcyjny, to znaczy na pewno selekcyjny, ale nie wiem, czy ciekawy, ale jest cały czas w tarninie, cały czas w rowie, przemieszcza się cały czas tylko wzdłuż rowu i chyba mnie z oczu, także raczej nic już tego nie będzie. Jeszcze poczekam chwilę do zmierzchu i, i zapraszam Was na imprezkę. Chodźcie, zobaczcie, co my tam wykombinowaliśmy.
W ubiegłym roku mieliśmy tu niezwykłą uroczystość, ślubowanie nowych adeptów sztuki łowieckiej. Młodzi myśliwi składali swoje ślubowanie, uroczystość nietuzinkowa i wydarzenie w ich życiu też nietuzinkowe. W związku z powyższym urodził mi się taki pomysł, aby w tym miejscu uświetnić to czymś, co sprawiałoby wrażenie, że w przyszłości taka uroczystość miałaby jeszcze większą rangę. Postanowiłem, że zbudujemy tu taki obiekt, kapliczkę, która będzie świadczyła o tym, że oprócz strawy materialnej należy się też sprawa duchowa. I dzisiaj z perspektywy czasu pomysł został zrealizowany. Jest to dla mnie wielkie wydarzenie. Od samego początku byłem wielkim orędownikiem postawienia takiego pomnika. Tym bardziej, że w tym roku mamy jubileusz stulecia Polskiego Związku Łowieckiego, a święty Hubert będzie patronował temu miejscu, będzie mu nadawał powagi i rangi. Będzie to też świadczyć o tym, że my myśliwi, oprócz tego, że polujemy, udzielamy się w sferze takiej środowiskowej, sprawiając o pozytywnym wizerunku nas wszystkich, też będzie to świadczyć o tym, że kultywujemy tradycję i etykę łowiecką. Ma to swój taki wymiar ponadczasowy i kiedyś następne pokolenia myśliwych, którzy będą w tym miejscu gospodarzyć, będą w tym miejscu się znajdować, będą mieli Punkt odniesienia jakby do tego miejsca.
Darz bór, witam wszystkich. Mamy taką, co prawda skromną uroczystość celem podkreślenia obchodów stulecia istnienia naszego związku. Cieszy mnie to bardzo jako łowczego naszego koła, że inicjatywa wzbogacenia tych obchodów wyszła oddolnie od członka naszego koła, który mocno zaangażowany w to, co robimy, z pełnym poparciem, poświęceniem, kosztem swojej pracy i swoich nakładów, postanowił ufundować z tej okazji kapliczkę ku czci świętego Huberta i swoim tym zaangażowaniem, swoją pasją pociągnął za to znaczną część członków naszego koła. Myślę, że jest to bardzo ładny przykład, w jaki sposób potrafimy się jednoczyć, że jesteśmy grupą ludzi, których skupia pasja i nie tylko pasja do polowania, ale także do tego, by spędzać czas wśród ludzi, którzy tą pasję podzielają i są dla siebie wsparciem nie tylko na niwie tych naszych myśliwskich sukcesów, niepowodzeń, tej łowieckiej ścieżki, ale także wsparciem w poglądach, które reprezentujemy na to, jak powinno wyglądać koleżeństwo, jak powinno wyglądać funkcjonowanie koła łowieckiego i podejście nas do łowiectwa w sensie takim ogólnym.
Chciałbym wszystkim tym, którzy w jakiś sposób przyczynili się do powstania tej kapliczki, wszystkim myśliwym naszego koła, naszym przyjaciołom i wszystkim zaproszonym gościom złożyć najserdeczniejsze życzenia, aby święty Hubert patronował im na niwie swojego hobby, czyli łowiectwa, aby otaczał ich opieką, aby ich wspomagał i napawał dumą, że mają takiego patrona, do którego się mogą odnieść. I obyście nigdy nie zapomnieli o tym, kto patronuje naszemu łowiectwu. Darz Bór.
Koledze Zenonowi Melskiemu, pomysłodawcy oraz Spiritus Movens na pamiątkę odsłonięcia i poświęcenia kapliczki świętego Huberta. Gratuluję Ci, przyjacielu. Wielkie brawa. Dziękuję. Wielkie brawa, powiedziałem. Zarządowi Okręgowemu P Z U w Legnicy. Bardzo dziękujemy. Wielkie brawa. Nadleśnictwu Legnica. Huberta na ręce leśniczego, byłego naszego łowczego fantastycznego kolegi, który nam nie będzie lepił mandatów za jeżdżenie autami po lesie. Mam nadzieję. Proszę uprzejmie.
Zobaczymy.
Dziękuję.
Nie, ale nie odmówił, nie odmówił.
No bo nas straszył na walnym.